Ta wiadomość jest dla osób, które są w przełomowym momencie swojego życia i być może Ty nie czujesz tego jeszcze, ale zdecydowanie jesteś w momencie, w którym jako dziecko, jako młody nastolatek nie spodziewałbyś się w ogóle, nie spodziewałabyś się, że możesz dojść do takiego momentu w swoim życiu. A czuję tutaj zdecydowanie energię takiego rozdroża. Możesz mieć duży wybór, może stać przed tobą, możesz nie wiedzieć, w którą stronę chcesz pójść. Możesz jednocześnie czuć przyciąganie do tej strony i do tej strony, widzieć korzyści. Dużo pracy ze sobą w ostatnim czasie i możecie jeszcze czekać w przyszłości dużo pracy z własnym ciałem, dużo pracy z własnymi przekonaniami, z biologią swoich przekonań, dużo pracy takiego, wiecie, z własnym wnętrzem po prostu, z tym, jak się czujecie sami ze sobą. Możecie dużo pracować ostatnio nad perspektywą w swoim życiu i to zdecydowanie może Wam pomagać na drodze waszego życia. Bardzo ważna jest tutaj czułość, bardzo ważne jest słuchanie swojej intuicji, słuchanie siebie, słuchanie swojego ciała, dawanie sobie tego, czego potrzebujecie, spełnianie swoich potrzeb. 111, 111 w sensie. Czyli słuchanie siebie, słuchanie swoich potrzeb, słuchanie głosu swojego serca, bycie ze sobą dużo czasu. Jakby taki jest przekaz, żeby każdy czas, który masz wykorzystany wolny, do wykorzystania właśnie spędzać go ze sobą. Wiem, że może być Ci smutno, może być Ci przykro, że może chciałbyś mieć więcej tego kontaktu z ludźmi, może tak jak ja w tym okresie jesienno-zimowym byłeś w takim stadium bycia ze sobą, że tak po prostu odcięcie od otoczenia, że mało spotkań z innymi ludźmi, to tutaj zdecydowanie to się jeszcze przedłuża, już tak jakby w pewnych aspektach swojego życia mogłeś wyjść z tego, ale jeszcze Twoja dusza potrzebuje doświadczyć tego, żeby po prostu posiedzieć sobie ze sobą właśnie w tym swoim <laughs> kokonie. Jeszcze po prostu potrzebujesz trochę tego doświadczyć, aby przejść przez kolejne po prostu etapy uzdrowienia i transformacji Twojej duszy, więc to jest zdecydowanie ważne. Właśnie czuję tutaj taki wątek totalnie tej transformacji życia, transformacji Twoich przekonań, właśnie takich korowych rzeczy, takich podstaw, jakbyś właśnie wracał do podstaw i rozwalał na szczątki to Feniks z popiołu, totalnie taka tutaj energia, że rozwalasz wszystko to, co stare, zrzucasz te wszystkie schematy z rodu, wszystkie rzeczy z twojej rodziny, które widzisz, że już tobie nie służą, wszystkie te rzeczy, które przyjąłeś obce z zewnątrz, po prostu zrzucasz to wszystko, tak stajesz się coraz lżejszy energetycznie, fizycznie i po prostu się uzdrawiasz. Mega ważne, właśnie cały czas czuję ten nacisk na pracę z ciałem, pracę z intuicją i pracę ze sobą, z przekonaniami. Co jeszcze?
Ważna może być właśnie też praca z przewodnikami, możesz to robić w medytacji, ale tutaj też taka jest wiadomość, że łączyć się z tym światem duchowym, żyjąc tutaj w tym 3D, nie musisz tylko poprzez medytację, że są inne sposoby i takie małe przypomnienie, że możesz łączyć się z tym światem duchowym też po prostu będąc i na co dzień w rzeczywistości. Robiąc takie małe rzeczy, gdy wejdziesz w ten stan flow i w ten stan przepływu, wtedy jesteś zdecydowanie bardziej receptywny, receptywna, żeby odbierać te przekazy od swojego wyższego ja, od swoich właśnie przewodników i aniołów i tak dalej. Duży nacisk właśnie czuję na tą pracę z sobą, na czytanie książek w wolnym czasie, słuchanie podcastów, ruch, spacer, żebyś jeszcze bardziej wychodził z tej strefy komfortu i wydaje mi się, że mówię to do osób rozwojowych, tak jak ja, które stawiają ten rozwój od zawsze na pierwszym miejscu i bardzo im zależy, żeby po prostu cały czas coś robić, cały czas poprawiać, podwyższać poziomy swojej świadomości i po prostu cały czas zbierać jakieś informacje nowe z otoczenia. Tutaj jest jeszcze ten nacisk, żeby to pogłębić, bo będzie czas, kiedy ty zrozumiesz, że już nie potrzebujesz więcej tej wiedzy, chociaż ja i tak zdecydowanie bardziej czuję, że bardziej zdobywam tą wiedzę, ale tak jakby odkopuję ją ze środka poprzez różne rzeczy. Odkrywam, co jest prawdą we mnie. Takie tutaj słowa poczułam, żeby powiedzieć, bo kiedyś uczestniczyłam w bardzo, bardzo dużej ilości kursów, bardzo dużej ilości właśnie takich informacji z zewnątrz, a teraz też dużo cały czas zbieram, uwielbiam się uczyć i czytać właśnie, słuchać podcastów. Aczkolwiek właśnie zdecydowanie bardziej to jest takie, że słucham czegoś i odkryłem takie, a to jest prawda we mnie, ja ją zawsze miałam w sobie, tylko jakby ona została przykryta jakimiś rzeczami, właśnie zdejmowanie tych wszystkich warstw takich narośniętych dosłownie, na przykład tego, że masz słabe poczucie wartości, że niskie poczucie własnej wartości, czy jakieś takie kompleksy, to są, nazwałabym takie narośla, bo w pierwotnej części, w tym sednie, w centrum, ty jesteś pewna siebie, bo ty znasz siebie, bo po prostu w tym korze siebie, w tym centrum, tutaj ty jesteś miłością i jesteś wartością samą w sobie i to, że jesteś, jest wystarczające, żeby czuć się wystarczająco tylko przez to, że jesteś. Więc wiedząc to, dochodząc do tego poziomu bez tych wszystkich narośli kolejnych warstw, ciężko tutaj w ogóle, to nie wchodzi w ogóle w grę pytanie, czy jesteś pewny siebie, czy nie, czy masz wysokie poczucie wartości, czy niskie. Po prostu wiesz, że to, że jesteś, jest wystarczające, żeby czuć się dobrze z sobą i zajebiście, będąc wdzięcznym, że mamy to doświadczenie i to ciało. Więc jest zdecydowanie taki cały czas proces zdejmowania tych wszystkich zewnętrznych warstw i właśnie odkrywania tej prawdy w sobie, bo możesz słuchać tych różnych rzeczy z zewnątrz, ale tak naprawdę nie wmusisz sobie tego na siłę, musisz poczuć, że masz jakiś rezonans, że coś jakby i te informacje, ty i tak zazwyczaj wiesz też, że na przykład ja jak czytałam książki duchowe, jak byłam dużo młodsza, pierwsze moje książki, cała seria Wędrówka dusz, teraz zapomniałam nazwiska, Ale były to po prostu rzeczy, które ja wiedziałam. Jakby ja czytałam je, jak to wygląda przed to życie między wcieleniami, i mówię takie, no tak, no przecież jakby dosłownie ta książka mi odblokowała coś i to było takie właśnie bardzo fajne uczucie, że ja te rzeczy wiedziałam, tylko musiałam je usłyszeć jeszcze raz i sobie przypomnieć, więc taki proces jakby tutaj też w twoim życiu mógł obecnie zachodzić. Zdecydowanie właśnie czuję, że ważny jest teraz etap, że jest przełomowy, że może się wydawać czasami, że może jest nudno, że może jest monotonnie, że może powtarzające są czynności, że czasem możesz być zły i sfrustrowany na to, co się dzieje w twoim życiu, jakby, że ten, powiedzmy tak, ten etap z zewnątrz nie wygląda na atrakcyjny, ale on jest bardzo wartościowy i atrakcyjny z poziomu twojej duszy. Taki ważny przekaz i w sumie bardzo mogę też się do tego odnieść, jak tak sobie myślę o moim życiu, że właśnie to, co teraz się dzieje, nie jest jakoś super interesujący etap w moim życiu. Jestem wdzięczna za wiele rzeczy, że właśnie za to mieszkanie, ale nie nazwałabym tego jakimś najlepszym okresem w moim życiu, ale czuję, że jest właśnie przełomowy z takiej szerszej perspektywy i że to, do czego chcę dojść, gdzie kiedyś będę, co chcę osiągnąć, to, co jest teraz, będzie mega znaczące na tamtym poziomie. No okej, to tyle i zapraszam na sesję rozkłady tarota i uzdrawianie energetyczne w Warszawie i online.